Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Opuszczona fabryka, gdzie sobie postrzelamy do czołgów. Bitwę rozgrywam na początku Nashornem, dlatego że zadanie bojowe, które mam do dokończenia, misję dzienną, misja dzienna jest bardzo łatwa, chodzi o zrobienie jednego fraga, więc przy okazji sobie podgrinduję trochę ten pojazd. Tam jeszcze mam coś do porobienia, więc będę robił. Bitwę rozgrywam z Klanowiczem. Niestety, jak to się ostatnio u mnie zdarza, znowu nie nagrał się mój mikrofon. Nawiasem mówiąc, nie wiem, może ktoś wie, dlaczego Shadowplay nie chce nagrywać mojego mikrofonu, jakieś pomysły. Bym sobie ustawił to tak jak trzeba i by może się udało coś nagrać w końcu z Klanowiczami. Wszyscy, jak widać, pojechali na punkt A, tu drużynowi przejmują punkt B, a ja sobie będę polował na tych wszystkich chętnych, którzy jadą w stronę, na górkę, w stronę punktu A. Tam już tygrysek zszedł, jest jeszcze Is drugi, ale Is już wie, że tutaj nie może jechać, bo na niego czekam. O właśnie, tu strzał do niego, on do mnie, krzywdy sobie nie zrobiliśmy. Is będzie teraz uciekał za budynek, a ja dostaję strzała od Pantery D z boku. Jakim cudem mi nic nie zrobił, nie wiem. W każdym razie ja go rozwalam. Po tym strzale jednak mam do naprawy parę rzeczy, muszę też uzupełnić załoganta, dlatego chowam się za tym zwałowiskiem z rur. I jest ten Is. Dostał co miał obiecane i wjeżdżam sobie tutaj aż za te rury. To jest względnie bezpieczne, bo te pojazdy, które by chciały w tej chwili od tyłu mnie zajeżdżać, mają. Jestem od nich zasłonięty, a te, które będą tutaj jechały, to mi akurat wyjadą pod lufę. A z prawej strony za tym budynkiem mam już pierwszego chętnego. No i tak sobie czekam, spoglądam, co się dzieje na górce. A ten ciężar chyba będzie wyjeżdżał. Jak się nieśmiało do tego zabiera, no to go rozwaliłem. A co mi tam?
Jeszcze chciałem sobie oczyścić tutaj te pole na górce, żeby tam coś wyłapać, ale z tyłu pokazały się pojazdy. Strzelają do naszego M4A3. Trochę mu tu pomagam, rozwalam tygrysa. Do niego dojechał PT-76, ale ja dostałem hita od ISA i jadę drugim Nashornem. Znaczy Nashorn jest ten sam, tylko drugie użycie. I tak samo w tą samą stronę będę jechał, ale w międzyczasie wszedłem sobie w samolocik bombowca, to jest Shackleton. 25 bomb do zrzucenia. Niestety z tyłu mam jakiegoś myśliwca. Mam też ochronę, nie wiem, jak to tam będzie wyglądało. 25 bomb jest co zrzucać po kolei. Tutaj jak mi się pokazują te pojazdy na torze lotu, to tam dostają ode mnie. Wywaliłem wszystko i czekam na efekty. Gorzej, że mój Nashorn dostał postrzał z myśliwca. Teraz muszę go naprawić i uzupełnić załogę. Trochę to potrwa. No tam z Shackletona niewiele, niewiele się udało zrobić. Padła asysta za Isa. Może za Spitfire'a, nie wiem, ważne, że jest asysta. A na górce pokazał się M4A2. Przy takim dziale jak ma Nashorn, tam wielkich szans dla niego nie zostawiłem. Od strony punktu B, który straciliśmy, jadą dwie pantery. Pierwsza jest Pantera A, strzał przez murek na ślepo, ale bardzo udany. Jest też Pantera D chętna. Pierwszy strzał i tylko krytyk, ale Pantera zatrzymana. Teraz przeładowanie i Pantera będzie skończona. Na punkcie B jest jeszcze jakiś Tedek, będę do niego jechał. Niech sobie chłopaki na górce sami radzą. Co to jest za Tedek, nie wiem, ale mam go z boku, mam nadzieję, że uda się go zajechać.
O, Tedek wystrzelił. Ja wyjeżdżam tutaj za tego baniaka, strzelam, niestety trafiam w ten słup, a jak pancer mnie rozwalił, mojego Nashorna, taki grzydyl. No nic, będę kończył bitwę Tygrysem H1. Już nie mam oczywiście więcej Nashornów do wzięcia, ale zanim co, to jadę, wyleciałem w osłonę dla Klanowicza. Jak widać, do atakującego go myśliwca mam prawie 1,5 kilometra, czyli nic mu nie pomogę. Nie zdążę tam dolecieć. Na ziemi nie ma specjalnie dla mnie celów, jest tutaj pelotka, ale pelotka właśnie zginęła. Jest tam Tedek, to jest Waffenträger. Próbuję go ostrzelać, nie trafiam, schował mi się za budynek, robię nawrót w stronę tego myśliwca. Myśliwca udało się rozwalić i kolejny nawrót właśnie będę jeszcze raz próbował ostrzelać Waffenträgera. Miałem nadzieję, że on tutaj zostanie za budynkiem, ale on wjechał z drugiej strony i jakieś tam trafienie weszło, ale tylko tak, żeby zaznaczyć. Żadnych uszkodzeń z tego tytułu nie zrobiłem. Wyjeżdżam za tego budynku, za rogu i właśnie podświetlił mi się ten Waffenträger. Pierwszy strzał zrobiony, krytyk, rozwalony załogant, przeładowanie, poprawka, drugi załogant rozwalony i uszkodzony zamek działa. Przeładowanie, jeszcze jedna poprawka, tym razem celuję w magazyn i Waffenträger zszedł. A ja zrobiłem 11 fraga dzięki temu. Gaijiny skończyły bitwę. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.